Więc wszystko wskazuje na to, że to jest piątek, że jest 20 stycznia i jeszcze bardziej wszystko wskazuje na to, że to jest po prostu kolejny odcinek serialu pod tytułem Moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam. Kolejnego dnia, kolejnego poranka, kolejnego czasu, kolejnej sekundy, kiedy szukamy mądrości w Biblii. Nie czekając, nie marnując czasu. Syrach, 11 rozdział, 8 werset, tak tam mówią. Nie odpowiadaj, zanim nie wysłuchasz, a w środek mów nie wpadaj. Kochani, to jest, myślę, coś, co dotyczy nas wszystkich, nie? Czyli to, jak nieustannie wyprzedzamy naszych rozmówców, a szczególnie tych, z którymi się jakoś tam kłócimy, mamy do nich na przykład jakieś wąty, jakieś kłótnie, jakieś wątpliwości. Mówiąc ulubione zdanie po prostu każdego człowieka na ziemi, ja doskonale wiem, co ty powiesz, albo ja doskonale wiem, co ty myślisz. Moi drodzy, mówi Syrach, zaczynaj z każdym człowiekiem, nawet z takim, którego znasz 150 tysięcy lat, jakbyś zaczynał po prostu z czystej karty, całkowicie na nowo, całkowicie od zera, całkowicie szukając nowego początku. Nigdy nie wchodź mu w połowę zdania, bo ty wiesz doskonale, co on powie. I nawet jeżeli powie to, co ty doskonale wiesz, że on powie, to zawsze się może zdarzyć raz na po prostu 100 tysięcy razy, że powie coś innego i po prostu go skrzywdzisz tym, że go wcześniej ocenisz. Kochani, dzisiejsze zdanie bardzo proste. Nikomu dzisiaj przez cały dzień nie przerywaj. Zawsze słuchaj do końca. Nigdy nie domyślaj tego, co on powie i nie wiedz tego wcześniej. Nigdy nie przerywaj mu w połowie zdania, tylko spróbuj po prostu go wysłuchać. Jedna z najpiękniejszych cech na świecie, słuchanie drugiego człowieka. To ja dzisiaj pozdrawiam. Wszystko wskazuje na to, że jutro się zobaczymy w kolejnej pszczole. Miejcie dobry dzień z Bogiem. Pa!